Hej, nie zamierzam udawać tutaj świętego, serio, ale powiedzcie mi, skąd tyle tej całej nienawiści? Kompletnie tego nie rozumiem. Przez lata naginałem się, czasem aż do granic możliwości, praktycznie łamiąc siebie samego, tylko po to, żeby komuś innemu było trochę lżej oddychać. Możesz to nazwać uzależnieniem od dobroci, jeśli chcesz, a ja tak naprawdę pragnę jednego, żeby kiedyś, gdy mnie już nie będzie, ludzie wspomnieli moje imię z uśmiechem na twarzy. To właśnie jest mój sen. Oddałem kiedyś mojej byłej mieszkanie, bo nie miała się gdzie podziać. Bez żadnej dramy, po prostu podałem jej klucze do ręki i tyle. Na co dzień opiekuję się moją mamą, która walczy z Alzheimerem. Każdego dnia, przy każdej możliwej okazji. Wspieram finansowo, gdy tylko mogę, nawet jeśli sam nie mam za wiele. A jeśli chodzi o moje rzemiosło, nigdy się nie oszczędzam. Pracuję wyłącznie na prawdziwej skórze, każdy ścieg szyję ręcznie, bez maszyn. I bardzo często sprzedaję swoje wyroby prawie po kosztach, tylko po to, żeby ta stara tradycja nie umarła w świecie zalanym plastikową masówką. A mimo to ludzie wpadają w komentarze i sypią tekstami: przestań jęczeć. Nie zasługujesz na szacunek. Twoja robota to śmieci. Ty nawet nie jesteś prawdziwy Torross. A ja stoję i myślę sobie, to kim do cholery miałbym niby być? Więc posłuchajcie. Jestem tym facetem, który codziennie rano wstaje gotowy walczyć o swoje rzemiosło, o swoją sztukę i o zwykłe prawo, by być sobą. Jasne, nie jestem idealny. Może czasami jestem uparty, może nawet wkurzający. Ale wiecie co? Spróbujcie być choć trochę milsi. Wasze słowa ranią głębiej, niż się wam wydaje. Ja naprawdę kocham to, co robię. Kocham zapach, dotyk i duszę prawdziwej skóry. I może, tylko może, nie jestem w tym aż taki zły. Więc zadaj sobie jedno pytanie. Po co rozwalać kogoś, kto po prostu stara się zbudować coś prawdziwego?